Siema, tu ZabawneTV. Pewnie pierdolę jakaś bzdura. Zabawne TV. Aha, muszę poczekać na ostrość. Siema, tu ZabawneTV, jestem Adam. To znowu ZabawneTV, jestem Adam. Max, nagrywamy.
Jestem Adam Max, nagrywa.
Jak powiedziałem? Siema, tu ZabawneTV, to znowu my. Ja jestem Max.
Witam, tu jest ZabawneTV. A naszym kochanym sponsorem, dzięki którym możecie nas oglądać, jest Kop. Mocniej Kopciarz bardziej powie. O, tak też możesz zrobić, że zobacz. Przejdziesz właśnie tak jak teraz. Jak ja powiem coś... O, jak ja powiem zabawne, to rzucisz ten piłką w moją głowę.
Chciałem to zrobić. Jak powiesz, czy...
Naszym kochanym sponsorem... Kurczę, to inaczej, jak na przykład typowe Seba było, że ten... EA Sports. Okej. Leci tutaj ZabawneTV.
Mogę mocno?
Nie. Dobra, może być. Jak spróbuję w łeb trafić.
A mam ci w łeb trafić?
Tak, w łeb.
No, będzie czysta.
Ale nie możesz się odzywać ani śmiać, ci wyślę.
Będzie czysta przyjemność.
Ty nie możesz się śmiać ani nic, nawet jak nie trafisz.
No czekaj, bo nie wiem, czy trafię. Dobra, dawaj. Ale próba, tak?
No rzuć po prostu, no.
Mocno?
Lekko, kurwa, żeby się tylko odbiło. Siema ludzie, tu jest ZabawneTV. Telewizja publiczna. No,
A ty się możesz śmiać. Czekaj.
czekaj, teraz to kurwa już dla swojej przyjemności rzucę.
Co?
Siema ludzie, to jest ZabawneTV. Naszym kochanym sponsorem, dzięki któremu możecie nas oglądać, jest Kop. No.
Ja bym wolał rybą albo coś.
No ryby chyba nie ma. Dobra, kurwa.
Napisała do mnie... A ten Agnieszka, co robię? <laughs> Nie odpiszę jej. No.
Ale z siebie idiota. Sorry, ja to... Czekaj, bo ty się widzisz. Kurwa się śmiejesz sam z siebie.
Ja w ręce w kieszeni na przykład?
Też to trzymaj.
Nie wiem, telewizorem teraz coś? Że na przykład wnoszę ten karton, że sorry, byłem, że musiałem jeszcze raz na zakupy iść.
Na zakupy? To jest, że może, nie, jakiś serial. Dobra.
Czekaj.
My też z bliska, no na przykład tak mówić. O. Po prostu. Że wiesz, tak daleko będzie daleko, daleko, nie? A no tak. Jestem Adam. <laughs> Jest Max.
No i Max.
Ale to jest zabawny TV.
To jest zabawne TV, telewizja, to mówisz na przykład, to jest zabawne TV. No ja mówię, telewizja, w której robimy sobie jaja z życia, czy może nie robimy sobie jaja, bo to łatwo jakoś o hejty. Robimy sobie żart, prowokujemy śmieszne sytuacje w życiu codziennym. Wiesz, tak jakoś też mądrze to było, że się tam... Ola! Chodź.
Dobra. Nic ci nie będę robił. Ona się mnie boi.
Aż się cieszę. A jak na razie to żegnam was Max.
Na razie, Adam.
Na razie Adam.
Siema. Żółwik.